Let me go.
Idę na pierwszą lekcję pływania i generalnie historia jest taka, że ja nie umiem pływać, umiem walczyć o życie w basenie, ale nie umiem, a planujemy z dziewczynami wielkie greckie wakacje i też z moimi łyżwiarami wyjazd do Santiago i to jest najwyższa pora nauczyć się pływać. Bardzo długo odkładałam moment zapisania się na pierwszą lekcję, bo byłam chora w ogóle bardzo często, jak planowałam się zapisać na początku roku, więc dopiero się zapisałam i dzisiaj idę i w mojej głowie to osiągnęło w ogóle już poziom jakiejś apokalipsy i ja już po prostu jestem cała skringe'owana, tak jakby na myśl czepków, kostiumów i basenów. W ogóle basen nie jest moim absolutnie five miejscem na ziemi i czynność pływania też nie, ale bardzo bym się chciała nauczyć, chciałabym w końcu pójść na tą pływalnię na Malcie w aquaparku, gdzie trzeba umieć pływać i ja nigdy tam z dziewczynami nie mogłam pójść, bo nie umiem pływać. Więc idę na pierwszą lekcję pływania, dam Wam znać, jak mi poszło i już jestem na tym etapie, gdzie przekonałam siebie, że to wszystko jest w mojej głowie i to w ogóle nie jest takie cringe'owe, straszne i tak dalej, tylko po prostu tak jest i ludzie uczą się pływać i dorośli też chodzą uczyć się pływać i po prostu to jest praca tych ludzi, którzy uczą pływać, tak, tych trenerów i to jest normalne i ja wiem, że to jest totalny overreacting, ale ja bardzo nie lubię chodzić gdzieś pierwszy raz, zwłaszcza sama i dlatego ja muszę to przepracować w swojej głowie dziewięćdziesiąt tysięcy razy, więc zaraz się zwijam na basen i dam Wam znać, jak mi poszło, czy przeżyłam i czy w ogóle pójdę tam jeszcze drugi raz. Myślę, że tak, nie będzie tak źle, bo już jestem nastawiona w swojej głowie, że już nie będzie źle, więc już będzie dobrze, ale jakoś tak, wiecie, nie? Przeżyłam moją wczorajszą lekcję pływania. Generalnie nie było tak źle. Większość rzeczy była tylko w mojej głowie. Nie musiałam nosić czepka, to jest <laughs> najważniejszy update tego wszystkiego. I było całkiem spoko, było trochę męcząco. Generalnie ja nie ogarniam kompletnie, jakie ma być ułożenie ciała i ta pozycja w wodzie. I jakoś to się w moim mózgu nie styka. I też... Ym... No i miałam oczywiście nadzieję, że tak jakby wiadomo, najpierw będzie pływanie na brzuszku, a na plecach kiedyś, na jakiejś, nie wiem, dziesiątej części kursu, na który nigdy nie pójdę, bo yy, nie zależy mi, żeby jechać na olimpiadę, ale nie, kochani. Zaczęliśmy od pływania na plecach od razu, tak jakby z grubej rury, na pierwszych zajęciach i pan niby mnie chwalił, ale ja mam wrażenie, że wiecie, tak jakby to są ludzie, których to jest praca i oni chwalą każdego, tak jakby każdemu tam idzie dobrze, więc I don't really believe in it. I zaczęliśmy pływać na plecach i to było straszne, tak jakby, absol- tak jakby absolutnie ja nie pływałam sama, tak jakby ten pan cały czas mnie trzymał. I ja powiem Wam, że ja nie mam takiego totalnego komfortu położenia się w wodzie. Wychillowanie i ja w wodzie nie istnieje w jednym uniwersum. <clears throat> I do moich uszu nalało się tyle wody, że ona chyba dotarła aż do mózgu po prostu. Bo ja, ja po prostu to czułam. Czułam tą wodę długo za długo w moich uszach. Ale przechodząc do update'u czytelniczego, skończyłam sobie czytać dzisiaj, bo nagrywam na TikToka, czytam tyle stron i obserwujących, więc tutaj będzie duży update dzisiaj. E, skończyłam czytać Sekrety Alchemii. E, byłam tutaj przy na jakiejś pięćdziesiątej stronie, ona ma jakieś tam dwieście dziesięć. Spoko, generalnie średniawka, trzy gwiazdki. E, trochę ciekawostek się dowiedziałam, fajne ujęcie. Czasami się czułam, jakbym czytała specyfikację od klienta.
Moją jedyną myślą po przeczytaniu tej książki jest to, że alchemicy kompletnie nie ogarniali koncepcji inflacji. Chociaż też się zastanawiam, wiecie, czy jeżeli wytwarzamy złoto, tak jakby pieniądze mają pokrycie w złocie. Jeżeli I'm wrong, to tak jakby powiedzcie mi to w komentarzach, ale nie jakoś tak brutalnie, okej? Um, pieniądze mają pokrycie w złocie. Im więcej dodrukowujemy pieniędzy, tym mniejsze one mają pokrycie, więc mniejszą mają wartość, czego wartość pieniądza spada. Mamy inflację. Ale w momencie, kiedy tak jakby wytwarzamy sobie złoto z niczego, to czy nadal występuje inflacja? Moim zdaniem tak. Moim zdaniem tak, bo wiecie, tak jakby im więcej czegoś jest, tym niższą ma to wartość. I tak jakby czy może być na rynku przesyt złota? To jest coś, co mnie zastanawia, ale myślę, że alchemicy totalnie nie znali konceptu, konceptu inflacji. No i generalnie z tą serią zrozumiałam takie trochę mieszane uczucia, bo ja bardzo lubię ją czytać, lubię te książki popularno-naukowe, ale ja mam wrażenie, że po prostu trudno jest znaleźć tam perełkę w tej serii. Te perełki rzeczywiście są, ale ja ostatnio trafiam na słamę takie słabsze pozycje, no ale fajnie się czytało, miła lektura. A teraz wracam do czytania siedem lat wstecz. Jest to najnowsza książka od Ashley Poston i tutaj została mi jakaś połowa, ale powiem Wam, że absolutnie tę książkę uwielbiam. Jest to historia Clementine, która dostaje w spadku od cioci mieszkanie. Mieszkanie, które ma trochę takie magiczne właściwości, że jeżeli do niego wejdziemy, to możemy spotkać osobę, która tam mieszkała w przeszłości albo przyszłości. I po prostu to mieszkanie stawia na naszej drodze osoby, których potrzebujemy i nasze ścieżki się przecinają w ten sposób. Oczywiście tutaj mamy bardzo duży hint na początku, kim jest ta osoba, którą Clementine spotyka i oboje razem z Iwanem nawiązują znajomość. Clementine spotyka go też w teraźniejszości. Znaczy dla niej to jest generalnie, wiecie, taki bardzo krótki okres czasu, bo to się dzieje gdzieś tam na przestrzeni tygodnia. Jednak dla Iwana minęło siedem lat. On zna Clementine sprzed siedmiu lat i zna ją po siedmiu latach. On się bardzo zmienił jako człowiek, no bo jednak siedem lat to jest taki okres czasu, który powoduje no olbrzymie różnice w, wiecie, tak jakby w życiu. A Clementine zna Iwana y, sprzed siedmiu lat, który jest zupełnie innym człowiekiem, i Iwana z teraz, który no, już jest takim dojrzałym mężczyzną, jest y, kucharzem, y, gdzieś tam ma swoją karierę i tak dalej, do, do innych rzeczy niż kiedyś i próbuje sobie zestawić te dwie wizje Iwana, tą sprzed siedmiu lat i tą obecną, które nie do końca jej się pasują. Zastanawia się, co się z nim stało, co doprowadziło go do takiego punktu w życiu, co się wydarzyło w ogóle po drodze. I jest to naprawdę taka książka mega, yy, mega przekminiona, bym powiedziała, pod tym względem, bo to jest niezwykle ciekawe napisane i mnie to po prostu fascynuje właśnie ta zmiana, to doszukiwanie się trochę tego człowieka, którego się kiedyś znało. Ten y, right person, wrong time jest tutaj bardzo mocny, y, ale mamy też tutaj wątek zrażenia, ale mamy też tutaj wątek radzenia sobie z żałobą, bo ciocia naszej bohaterki umiera, a ona była taką no, najważniejszą osobą w jej życiu, dlatego też ona musi sobie z tym wszystkim poradzić.
No kończę ją, przejdę do Was z ostatnim update'em, ale póki co naprawdę, naprawdę niezwykle mi się podoba i ta książka to jest dla mnie definicja Ashley Poston. Ją się po prostu tak szybko czyta, że nie można się od niej oderwać i przy tym się leci. Ja trochę tak mi się nie chciało jej zaczynać, bo poważnie nieromantyczna, oni mi się podobali, ale tak jakby wiecie, bez szału trochę. W sensie fajnie, ale z perspektywy czasu mam takie, że ta książka nie była dla mnie aż taka wybitna. A tu po prostu ja zaczęłam, jak były dziewczyny i nie mogła się od tej książki oderwać. Skończyłam czytać siedem lat wstecz i to jest tak przecudowna, komfortowa książka, że to jest niepisanie. Ona jest po prostu tak cozy, że nie jestem w stanie inaczej określić wątek radzenia sobie z stratą bliskiej osoby. Ali, Ashley Poston zrobiła to drugi raz. I zrobiła to fenomenalnie i nawet podobał mi się bardziej niż Poważnie Nieromantyczny. W ogóle ta książka podobała mi się o wiele bardziej niż tamta. Bo to jest absolutnie mój ulubieniec, oceniam ją na cztery i pół gwiazdki, mam nadzieję, że będę myślała o niej codziennie i podniosę jej tą ocenę, bo ten wątek żałoby był bardzo fajnie poruszony, jest pokazane, jak nasza bohaterka przechodzi przez różne stany żałoby i jak się z nią stopniowo godzi i jest gotowa po prostu, nie że odciąć się, ale wiecie, tak jakby pogodzić się z tą stratą i ruszyć naprzód, żyć swoim życiem, a nie zadowalać innych i w końcu szukać tego, czego ona chce. W ogóle cała jej relacja z ciocią jest tak cudowna, że po prostu ja miałam łzy w oczach, jak to czytałam. No przewspaniała, przesłodka i zawsze są takie książki, które dotykają mnie w bardzo wyjątkowy sposób i ja strasznie się później zastanawiam nad tym, że powinnam poświęcać więcej czasu mojej rodzinie. I to są takie książki, jak wiecie, a gdyby ze świata zniknęły koty, albo Book Lovers. I teraz taką książką dla mnie też jest siedem lat wstecz, bo to jest książka, która po prostu strasznie wpłynęła mi na głowę i na myślenie o tym, że powinnam absolutnie pojechać do rodziny i dzisiaj jadę do rodziny. E, to akurat było planowane, ale tak jakby dobrze się złożyło, e, bo na pewno trochę dłużej posiedzę u rodziców. E, I ja uwielbiam absolutnie takie książki, takie książki, które dają takiego pstryczka w nos i mówią, że słuchaj, może jednak, wiesz, pomyślisz o tym i zrobisz coś inaczej w swoim życiu. I to jest super i to jest idealny przykład takiej książki. Dodatkowo, co już mówiłam przedtem, motyw tego, że nasza bohaterka zna Iwana sprzed siedmiu lat i poznaje go teraz. Dla niej się to dzieje w bardzo krótkim odstępie czasu i ona nie jest w stanie nie porównywać tych dwóch osób. Ona się cały czas zastanawia, co się stało, że Iwan się tak zmienił, co się stało, że Iwan teraz jest cieniem człowieka, którym był kiedyś, tak jakby, gdzie jest ten Iwan, którego ona znała siedem lat temu. To jest absolutnie przecudowne i ja uważam, że tutaj Ali He- Jezus, Ali Hazelwood, Ashley Poston zrobiła to fenomenalnie. Dodatkowo naprawdę od tej książki nie idzie się oderwać i jest tak satysfakcjonująca. Zakończenie, wyjaśnienie tego wszystkiego, pogodzenie się w ogóle z tą zmianą człowieka, wyjaśnienie, czy on jej szukał i tak dalej, jest naprawdę fenomenalne, fenomenalne i genialne, ale przede wszystkim ta książka jest po prostu przyjemna. Ona jest przyjemna. Mamy tutaj coś, co Ashley Poston... Posz... nie umiem już mówić. Co Ashley Poston robi fenomenalnie, czyli porusza takie trudniejsze tematy, takie gorsze, cięższe, ale w tak niezwykle lekki sposób, że my weźmiemy po prostu wszystko, co ona nam zaserwuje. I to jest naprawdę definicja mojego ulubieńca, a zostało mi jeszcze w moim challenge'u na dzisiaj przeczytać sześćdziesiąt dwie strony. I sięgnę sobie po Pranie serc.
Bo tutaj jestem na czterdziestej ósmej i czytałam ją na koncercie z dziewczynami i dosłownie zaczęłam. Przeczytałam czterdzieści osiem stron, jak kolejkowałyśmy na płycie, więc sobie ją poczytam dalej i przyjdę do Was już takim update'em już tam gdzieś kiedyś tam, jak będę w domu.
Ja leżę już w łóżku, ale czytam sobie Wszystko dobrze Mony Awad i jestem na pięćdziesiątej stronie, ale póki co zapowiada się fenomenalnie i ta książka to jest absolutnie obsesja, ona jest tak brutalna i w ogóle przemyślenia głównej bohaterki, a zarazem naszej narratorki. Tutaj tego nie widać, ale naprawdę mam już sporo znaczników, a nie jestem jakoś szczególnie daleko i ona po prostu tak ma fenomenalne opisy i myśli na temat innych bohaterów, że ja po prostu muszę to zaznaczyć, no bo po prostu nie da się inaczej w tej książce. A jest to historia Mirandy, która jest reżyserką teatru studenckiego, ale była aktorką. No i niestety wypadek zakończył jej karierę i ona jest teraz um, trochę zdeformowana, jest generalnie, nie wróciła do pełni sprawności, jej kariera się zakończyła, ona cierpi na chroniczny ból i co chwilę bierze jakieś leki przeciwbólowe, żeby w ogóle móc funkcjonować. Więc trochę też nie wiemy, czy ona, yy, gdzie <laughs> zaciera się ta granica pomiędzy jawą a snem, co ona robi rzeczywiście i mówi na głos, a co sobie myśli, ponieważ cały czas jest pod działaniem leków przeciwbólowych, jest tak naprawdę nimi naćpana. To też jest dość ciekawym zabiegiem i trochę przypomina mi Króliczka tej samej autorki, bo tam też narrator nie był narratorem, na którym możemy w pełni polegać. No i tutaj w Teatrze Studenckim ona reżyseruje sztukę Wszystko dobrze, co się dobrze kończy Szekspira i tutaj też widzę nawiązanie do tytułu. Jestem niezwykle ciekawa, w ogóle muszę sobie przeczytać jakieś streszczenie tej sztuki, bo mam wrażenie, że to może być kilka wskazówek do interpretacji tej książki. No i zobaczymy, co będzie dalej. Ja jestem naprawdę niezwykle podekscytowana tą książką i bardzo się cieszę, że ją dostałam do recenzji, bo naprawdę mm, Mona Awad top of the top moim zdaniem i warto czytać, tym bardziej, że naprawdę ta książka jest... Y, trochę przypomina mi Króliczka, bo Króliczek też był taki brutalny w opisach, y, też był taki brutalny w fascynacji y, właśnie dziewczynami y, z tej kliki, y, ale jednak był troszeczkę inny, ale to jestem ciekawa i też już wiedziałam, fenomenalna opinia u Izy i Antka, więc lecę dalej czytać i dam Wam jakiś update już za dzień i opowiem Wam o Pralni Serc.
Czekam, aż mi tutaj wszystko się pobuduje w aplikacji i przychodzę do Was z update'em Pralni Serc Marigold. Jest to książka, którą wzięłam generalnie do recenzji przez wzgląd na Florka, Pewne Serce i też dlatego, że Galeria Snów Dallerguta, która trochę jest w tej miniserii, mam wrażenie, mowy koreańskich książek teraz, jest do niej dość podobna i Galeria Snów bardzo mi się podobała, była taka bardzo ciepła, też taka, wiecie, pocieszająca i taka aż promienna, bym powiedziała, a Pralnia Serc z kolei jest taka też podnosząca na duchu, taka dająca nadzieję, zmuszająca trochę do refleksji, czy warto zatrzymywać takie bolesne wspomnienia dla nas i je gdzieś tam pielęgnować w sobie, czy może lepiej po prostu odpuścić, tak przysłowiowo wyprać e, to serce i Ruszyć dalej, już bez tych wspomnień. Też trochę mamy tutaj do zastanowienia się nad tym, czy właśnie warto zapomnieć, pozbyć się absolutnie tych wspomnień na dany temat, czy jednak może lepiej je zachować sobie i, i żyć tak jakby z tym ciężarem, czy jednak pozbywając się go rzeczywiście jesteśmy w stanie tak dużo zmienić. A tutaj mamy taki właśnie też ten wątek zmuszający nas do refleksji, ale też ta książka jest o wiele mroczniejsza. I ja się tego absolutnie nie spodziewałam. Bardzo mnie zaskoczyło. Ten początek właśnie był bardzo mocny i strasznie mnie gdzieś tam to po prostu zszokowało. Trochę zabrakło mi rozwinięcia historii Jeon, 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 nie mam pojęcia, głównej bohaterki. E, właśnie tych jej poprzednich żyć, e, a nie tego, w którym ona już zaczyna tutaj pracę w pralni Marigold. Bardzo też mi się podobał tutaj motyw Found Family e, i tego, jak e, nasza główna bohaterka osiedliła się po prostu w Marigold i zaczęła e, otwierać się też na inne osoby, bo zmiana nie tylko zachodzi w klientach jej pralni, ale też w naszej samej głównej bohaterce. Bardzo to było fajne, bardzo takie przyjemne. Na pewno ją Wam polecam. Nie wiem, co tutaj więcej bym mogła o niej powiedzieć, bo jest też dość krótka książka, a nie chcę za dużo spoilerować, to już tutaj myślę, że nic nie powiem. No i oceniłam ją generalnie na cztery gwiazdki i myślę, że jest też taka idealna letnia na jakąś podróż albo na maraton, bo jest dość krótka, dość szybko się ją czytało. No i też trochę podobało mi się to, że w odróżnieniu od Zanim wystygnie kawa, mamy tutaj naszą główną bohaterkę, która prowadzi pralnię, na której się skupiamy, w której uczucia się zagłębiamy, w której przemyślenia się zagłębiamy i która nam opowiada tę historię. Mamy również też przedstawionych tutaj oczywiście klientów pralni, tak samo jak w Dallergucie, um, ale jednak oni nie są takim pierwszym planem tych opowiadań, jak Zanim wystygnie kawa, bo tam mało bardzo tak jakby poznajemy mimo wszystko tych y, osób w kawiarni i ich pracowników. I to też tak, no, nie wiem, jakoś tak szczerze, ja do kawy już mam teraz takie bardzo mieszane uczucie. Ten pierwszy to mi się podobał, ale te kolejne dwa mam wrażenie, że były bardzo powtarzalne i nie wzbudziły we mnie jakichś większych emocji. E, dlatego tutaj sięgam po pralnię i też trzecia książka będzie e, wydana w sierpniu. Trzecia książka, tak jakby to jest zupełnie inni autorzy, to w mojej głowie jest taka seria e, tych książek i to będzie e, księgarnia, księgarnia napojów, jakoś tak, ale wstawię Wam tutaj tytuł gdzieś i też na pewno na nią czekam i chętnie po nią sięgnę, bo naprawdę bardzo przyjemne są te książki do przeczytania. Może nic takiego, wiecie, zmieniającego życie, chociaż ona jest w stanie skłonić do refleksji, po prostu to we mnie nie trafiło jak taki, jak powinno, ale myślę, że Wam się spodoba. A generalnie to jeszcze coś zaczęłam słuchać, w sensie czytam dalej, I Kissed Sarah Wheeler, bo zaczęłam robić takie generalne porządki mieszkania. Generalnie to jest chaos, ten jeden wielki vlog.
Zaczęłam robić generalne porządki mieszkania i sobie słucham Eee, Shara Wheeler. Jestem na siedemdziesięciu procentach i generalnie cała intryga mega mnie zainteresowała i bardzo czekałam jej na rozwiązanie. Trochę to rozwiązanie, które mamy teraz, nie za bardzo mi się spodobało, e, całe wyjaśnienie zniknięcia Shary. E, ale bardzo chciałabym ją skończyć, jeszcze tutaj Wam we vlogu opowiedzieć o niej parę słów, bo jest to historia, w której nasza tytułowa Shara Wheeler po prostu po pocałowaniu trzech osób znika na, yy, znika w ogóle ze szkoły, z domu, zostawia naszej głównej bohaterce Chloe oraz dwóch chłopaków, którym pocałowała listy i każe bawić się im w kotka i myszkę i ją odnaleźć. Nie wiemy, jakie są jej pobudki, jakie są powody, trochę do tego powoli dochodzimy. I jak wiecie, albo i nie, dla mnie generalnie One Last Stop było olbrzymim rozczarowaniem, a tutaj się naprawdę świetnie bawię i bardzo chcę Szarę skończyć, więc mam nadzieję, że uda mi się to jeszcze w tym vlogu.
Przychodzę do Was zakończyć tego vloga, którego w ogóle absolutnie nie czuję i mam wrażenie, że ten cały poprzedni tydzień tyle się działo gdzieś tam, powiedzmy prywatnie, rodzinnie u mnie, że ja po prostu <laughs> czuję, że przeleciał mi ten czas przez palce i absolutnie nie mam pojęcia, co się stało. Teraz się zorientowałam, że nie pomalowałam sobie rzęs, a jeździmy z Orionem do kociego dentysty. W zasadzie już przyjechaliśmy i z racji tego, że ten vlog chciałabym wrócić, wrzucić dzisiaj, to uznałam, że nagram sobie zakończenie, bo mam e, ponad dwadzieścia minut, bo myślałam, że będą jakieś większe korki i tak dalej. A nie było i przyjechaliśmy pół godziny przed czasem prawie. Więc trudno, e, nie udało mi się skończyć żadnej z książek, które czytałam. Doczytałam trochę Shara Wheeler i na razie nie mam pojęcia, w którą stronę ta książka zmierza. Zobaczycie na moim Instagramie recenzję, jak tylko skończę ją słuchać, a mam nadzieję, że to niedługo się wydarzy, bo naprawdę bardzo mi się podoba i bardzo dobrze się przy niej bawię. No i też doczytałam do połowy Wszystko dobrze i tutaj też zobaczycie moją recenzję na Instagramie i pewnie też na TikToku. I tutaj powiem Wam, że absolutnie trzeba przeczytać, O czym jest wszystko dobrze Szekspira, bo to mam wrażenie, że niezwykle pomaga w interpretacji i zrozumieniu tego, co się tam dzieje, że Mona Awad strasznie przeplata tą napisaną przez siebie historię z historią właśnie szekspirowską. I ja jestem dopiero na połowie, tak nawet nie całej połowie, a już wiem, że to jest moja obsesja, bo Jezu, ta książka jest w ogóle tak fenomenalnie napisana. Nie mam jej ze sobą tutaj w ogóle teraz. No oczywiście, bo przyjechałam do, wiecie, do weterynarza, nie, nie wiem, na kawkę z książką. To już jest moja obsesja i ona jest tak pięknie napisana. Już mam tam tyle cytatów takich naprawdę, em, powiedziałabym aż brutalnych i okropnych, ale też zatrważających, a z drugiej strony one są takie naturalistycznie piękne, trochę jak króliczek, że to nie jest, wiecie, taka cukierkowo-pudrowa, taka cukierkowo-pudrowa ładność, piękność, tylko to są takie właśnie brutalne, brutalne, naturalistyczne, e, ciężkie rysy, bym powiedziała, ale jestem naprawdę niezwykle ciekawa, w jakim kierunku zmierza ta historia i jak ona się skończy. A moją opinię poznacie na moim Instagramie i to było już wszystko w tym niezwykle chaotycznym vlogu i ja absolutnie nie mam pojęcia w ogóle, co się działo, jak to nagrywałam, tak szczerze.
Ani dokąd to zmierza, ale mam nadzieję, że Wam się podobało i kolejne będą już bardziej jakieś takie składne, z sensem. E, trochę też może challenge'owe, zobaczymy. Także widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, papa. Pa. Orion też się żegna i Orion tak jakby trzymajcie kciuki, żeby nie musiał mieć usuwanych ząbków, bo myjemy teraz codziennie ząbki, więc ja widzę poprawę i mam nadzieję, że Pan też zobaczy poprawę.
Look to the right, nothing can stop me in the night, like I am leaving all the bad.